Przez ostatnie ponad 6 lat poznałem bliżej setki kobiet, a także pomogłem setkom facetów, takim jak ty, w relacjach z płcią przeciwną. Dzięki czemu zdobyłem bardzo dobry pogląd na to, z jakimi kobietami we współczesnym świecie mamy do czynienia i jakie kobiety są wartościowe, dobre, wnoszące dużo fajnych rzeczy do relacji, a jakie kobiety to są kobiety, od których lepiej trzymać się z daleka i które możemy uznać, generalizując, za toksyczne. I w tym materiale chcę Ci powiedzieć, jakie zachowania sugerują, że kobieta, z którą spotykasz się, albo kobieta, z którą jesteś już w jakiejś relacji, jest prawdopodobnie toksyczną kobietą i najlepsze, co możesz zrobić, to od niej jak najszybciej uciec. Przyznam szczerze, że ja nie przepadam za tym pojęciem toksyczny, toksyczna, dlatego że bardzo łatwo można wyjaśnić jakieś zachowanie, jakiś swój brak tym, że nazwie się drugą stronę właśnie toksycznym. I w toksyczności nie chodzi o to, że ktoś popełni jakiś błąd, ktoś raz czy kilka razy zachowa się w nieodpowiedni sposób, bo to bardzo niesprawiedliwe, żeby od razu taką osobę wkładać w szufladkę toksycznej osoby. Chodzi bardziej o zauważanie pewnych wzorców zachowań, tego na ile powtarzalne są te zachowania i jak dużo danych zachowań z tej puli, o której dzisiaj powiem, twoja partnerka czy twoja przyszła partnerka wykazuje. I ja w ogóle nie nagrywam tego materiału z takiej pozycji jakiejś złości, czy frustracji, czy obrażania się na kobiety, bo to, że jakaś kobieta jest toksyczna, często wychodzi z tego, że w dzieciństwie czy we wcześniejszej relacji została ona skrzywdzona, ma jakieś nieprzepracowane traumy, trudne doświadczenia i to nie jest tak, że kobiety są z natury złowrogie i dlatego wykazują toksyczne zachowania, tym bardziej, że dokładnie te same zachowania, o których będę dzisiaj mówił w kontekście kobiet, tyczą się również nas, facetów, więc tym materiałem chcę Cię przestrzec przed byciem z kobietami, które mają jakieś nieprzepracowane rzeczy i przejawiają toksyczne cechy, toksyczne zachowania, dlatego że to nie jest w twojej gestii, żeby taką kobietę wyleczyć. Być może ona za jakiś czas przestanie być toksyczna, jeżeli zacznie pracować nad sobą, wejdzie w głąb siebie, pójdzie na terapię i tak dalej, ale jeżeli obecnie spędzasz czas właśnie z taką kobietą, która przejawia któreś z tych zachowań, albo wiele z tych zachowań, to najlepsze, co możesz zrobić, to z takiej relacji odejść, jak najszybciej ją zakończyć, a jednocześnie chcę, żebyś słuchając o tych zachowaniach spytał samego siebie, czy ja przypadkiem jako mężczyzna nie przejawiam któregoś z tych zachowań i być może ja do jakiegoś stopnia też jestem toksycznym i dlatego chciałbym, żebyś w ten sposób sam siebie zachęcił do zmiany, jeżeli zauważysz jakieś właśnie wzorce, o których dzisiaj będę mówił. Więc nagrywam ten materiał z intencją, żeby nasze relacje damsko-męskie i dla kobiet, i dla mężczyzn były lepsze, były napełniające, dodawały nam coś do życia, wzbogacały nasze życie, a nie z tego życia zabierały i dorzucały nam na plecy ciężaru i problemów. Przechodzimy do listy toksycznych zachowań. Zaznaczę tylko, że pomijam takie oczywiste rzeczy, jak to, że kobieta na ciebie krzyczy, że kobieta cię wyzywa, że kobieta być może cię bije. Mam nadzieję, że nie potrzebujesz żadnych materiałów, żeby takie zachowania w takich skrajnościach samodzielnie zauważyć. Pierwsza rzecz to to, że kobieta, z którą się spotykasz, rozsiewa wszędzie wokół siebie negatywną energię i cały czas narzeka. To jest taki rodzaj osoby, która zawsze widzi szklankę do połowy pustą, a nie do połowy pełną. I nie chodzi mi tutaj o to, żeby oczekiwać od partnerki, żeby ona zawsze była uśmiechnięta, radosna, żeby wszystko było cukierkowe, kolorowe, wspaniałe. Jak najbardziej dajemy sobie w relacji dowolnej już, nie tylko romantycznej czy seksualnej, ale też przyjacielskiej czy rodzinnej, na to, żeby dzielić się trudnymi doświadczeniami, przyznawać się przed sobą, że czujemy się w jakiś sposób, który dla nas jest niekomfortowy, że mamy w sobie jakieś trudne emocje. Chodzi bardziej o to, żeby zwracać uwagę na to, w jakich proporcjach te różne emocje ze spektrum od bardzo ciężkich, mrocznych, negatywnych, aż do bardzo kolorowych, pozytywnych, wspierających, ekscytujących, gdzie tutaj na tym spektrum kobieta, z którą się spotykasz, z którą jesteś w relacji, przejawia swoje zachowania, bo jeżeli jest tak, że na przykład spóźniliście się na pociąg i ona teraz robi z tego straszną rzecz, że o Jezu, znowu się spóźniliśmy, teraz nie dojedziemy na miejsce na czas i przez cały dzień tworzy w głowie sobie taki coraz, coraz większą czarną dziurę, która wsysa ją, która wsysa ciebie, która wsysa wszystkich ludzi wokół. Albo z jakichś takich małych rzeczy w stylu tego, że nie pozmywałeś naczyń, albo że koleżanka w pracy powiedziała jej jakąś średnio pozytywną rzecz, ona robi z tego wielką aferę i myśli sobie, że teraz wszyscy ludzie na świecie jej nienawidzą, albo jest zmęczona swoją pracą i ciągle narzeka na to, że tej pracy nie lubi, ale nic z tym nie robi. Po prostu za każdym razem, jak z nią jesteś, albo przez większość czasu czujesz, że ona zabiera z ciebie siły witalne i najczęściej po spędzonym czasie z nią ty masz w sobie mniej, aniżeli więcej energii i chęci do życia, chęci do robienia rzeczy. Drugie toksyczne zachowanie to ciągłe bycie ofiarą. To jest kobieta, która nigdy nie weźmie za siebie odpowiedzialności. Jeżeli coś jej się przydarzy, na przykład w pracy, to ona nie przyzna się, że kurde, mogłam zrobić coś lepiej, być może popełniłam błąd, być może palnęłam coś nieodpowiednio, tylko za każdym razem to będzie wina kogoś na zewnątrz. Także twoja to może być wina, jeżeli na przykład ty wyrazisz coś, co ci się nie spodobało w jej zachowaniu i ona wtedy może zareagować tak, że a, przesadzasz, albo nie, ja w ogóle się nie zgadzam, to jakby twoja sprawa, że w ogóle w taki sposób zareagowałeś. Ciągle unika taka kobieta odpowiedzialności. Ona zawsze ma rację, bardzo trudno jej przyznać się do jakiegoś błędu, przyznać, że ktoś inny może mieć rację i ona woli oszukać samą siebie i powiedzieć sobie, że ona zawsze ma rację, niż Znaleźć sposób na to, żeby stać się lepszą poprzez właśnie przyznanie się do błędu. I taka kobieta, jeżeli cię już przeprosi za jakieś zachowanie, to zrobi to raczej z ramy, żebyś się od niej odczepił, żebyś przestał wyrażać to, że coś ci się nie podoba w jej zachowaniu albo w jej sposobie bycia, aniżeli dlatego, że rzeczywiście szczerze w środku czuje, że popełniła błąd i że chciałaby to wobec ciebie wyrazić. To może być też kobieta, która jeżeli ty zwrócisz na coś jej uwagę, to ona odwróci to na ciebie i na przykład powie, że a to dlatego, że nie jesteś wystarczająco męski, albo to dlatego, że nie kochasz mnie wystarczająco mocno i zawsze będzie szukać sposobu, ścieżek do tego, żeby tobie uświadomić, że to ty popełniłeś błąd, że to ty jesteś w jakiś sposób wybrakowany, niewystarczający i tak dalej. Jeżeli ty potrafisz komunikować się dojrzale i wyrażasz to, co poczułeś z pozycji ja, czyli przykładowo ta kobieta powiedziała coś, co ci się nie spodobało, jakoś zaśmiała się z ciebie w sposób, który w twojej ocenie był przesadzony i wyrazisz to w taki sposób, że słuchaj, jak powiedziałaś tamtą rzecz, to poczułem się w dany sposób i dasz jej szansę, żeby do tego się odnieść, ale ona zamiast podzielić się swoją perspektywą z pozycji empatii, z pozycji chęci zrozumienia ciebie, to powie, że a, przesadzasz, albo że a, to twoja sprawa, że tak się w ogóle poczułeś, to w takim przypadku masz do czynienia z toksycznym zachowaniem i prawdopodobnie toksyczną kobietą. Trzecie toksyczne zachowanie to jeżeli twój rozwój, twoje osiągnięcia dla kobiety są zagrożeniem. Czyli to nie jest sytuacja, w której jesteście drużyną, w której gracie do jednej bramki, wzajemnie się inspirujecie, wzajemnie się wspieracie, ale za każdym razem, gdy tobie uda się dostać awans w pracy, gdy wyrobisz sobie fajną sylwetkę na siłowni, gdy spędzisz dobrze dzień i będziesz chciał się podzielić tym, jak ci było dobrze, to ona będzie w stanie również wejść w te emocje tylko wtedy, gdy jej się przytrafiło to samo. Czyli ona nie będzie widziała twojego rozwoju, twoich postępów jako inspirację dla siebie, tylko jako zagrożenie, bo będzie miała wrażenie, że ty jakoś odjeżdżasz, że ona staje się coraz bardziej niewystarczająca dla ciebie i woli cię zepchnąć w dół, woli ci umniejszyć twoim osiągnięciom, twojemu progresowi, nie dorzucić tam ognia do tego, żeby jeszcze bardziej rozniecić tą twoją radość, twoją ekscytację, twoją dumę, tylko żeby to jak najmocniej umniejszyć i sprowadzić cię do parteru, żebyś się szczególnie tym nie ekscytował, żebyś tego paliwa do dalszego rozwoju sobie nie dolewał. Kolejne zachowanie to nadmierna zazdrość i chęć kontroli twojego życia. To są najczęściej kobiety, które są bardzo zakompleksione, bardzo niepewne siebie, są w relacji z tobą dlatego, że potrzebują jakiegoś mężczyzny przy sobie, potrzebują potwierdzenia, że są wystarczająco dobre, boją się samotności, więc Swoimi zachowaniami próbują skontrolować ciebie i upewnić się, że zawsze będziesz przy niej. I stąd tak bardzo ekstremalne, zazdrosne zachowanie, jak to, że na przykład kobieta oczekuje, że dasz jej dostęp do twojego telefonu i będzie mogła sprawdzić każdą twoją wiadomość. Jak to, że taka kobieta w środku wieczora, gdzie wyszedłeś ze znajomymi napić się herbatki i porozmawiać, ona do ciebie zadzwoni i będzie oczekiwała, żebyś za chwilę wrócił do domu, bo ona czuje się niekomfortowo z tym, że ciebie nie ma. To jest kobieta, która będzie od ciebie oczekiwała zdawania raportów z tego, co zrobiłeś dzisiejszego dnia, z kim się spotkałeś, z kim rozmawiałeś i tak dalej. To może być też sytuacja, w której po prostu sobie spacerujecie w parku, akurat obejrzysz się za kobietą, która jest w twoim typie, która jest bardzo atrakcyjna i ona zrobi ci aferę, awanturę o to, że jak w ogóle miałeś czelność się obejrzeć, na pewno dlatego, że ty za chwilę ją zdradzisz, na pewno dlatego, że już jej wystarczająco mocno nie kochasz. Tych zachowań można bardzo wiele wyliczyć, natomiast to, co chcę jeszcze podkreślić z tym rodzajem zachowania, to to, że taka kobieta często próbuje ukształtować twoje życie i twoje zachowania na swój światopogląd, na to, jak ona chciałaby, żebyś ty się zachowywał, bo dla niej to będzie bardziej bezpieczne. Czyli ona może na przykład próbować za ciebie decydować, jak się będziesz ubierał, z kim będziesz spędzał czas, będzie cię odciągała od rodziny, od przyjaciół, będzie sugerowała, czy wręcz zmuszała ciebie do spędzania czasu w określony sposób. Czyli na wielu różnych płaszczyznach będzie szukała sposobu, żeby z dużą przewidywalnością i z dużym poczuciem pozornego bezpieczeństwa wiedziała, jak twoje życie wygląda, jak spędzasz swój czas, jak zachowujesz się na co dzień. Toksyczne zachowanie numer 5 to ciągłe zmiany nastrojów i tendencje do generowania dram. To jest taki rodzaj kobiety, która czuje się trochę jak gwiazda jakiejś telenoweli, gdzie ona jest tą główną aktorką, tym centrum uwagi, a wszyscy wokół, w tym ty jako jej partner, czy przyszły partner, potencjalny partner, jesteście tylko statystami. I wszystko obraca się wokół niej. Ona szuka wszędzie okazji do tego, żeby stworzyć jakąś emocjonalnie pobudzającą sytuację. Często to są emocje o niskich wibracjach, powiedzmy, bardzo ciężkie, bardzo mroczne, bardzo negatywne, ale ona żywi się niczym pasożyt właśnie tym, że odczuwa jakieś intensywne emocje, więc może totalnie znikąd, totalnie z tyłka wygenerować jakiś problem albo rozdmuchać jakąś małą sprawę do kalibru ogromnego problemu, po to, żeby mieć właśnie jakieś źródło tego, żeby czerpać z niego intensywne emocje. To może być też kobieta, która woli rozdmuchać jakiś konflikt, jakieś nieporozumienie między wami, wydłużyć to, bo ją to będzie stymulowało, zamiast załagodzić, zamiast znaleźć rozwiązanie, zamiast porozmawiać o tym, co się wydarzyło, jak dwoje dorosłych ludzi. To będzie też kobieta, która będzie nadmiernie, emocjonalnie, kompletnie nieadekwatnie reagowała na różne sytuacje, na różne twoje zachowania i To jest też kobieta, która jeżeli pojawi się w niej jakaś emocja, to ona wyraża to po prostu całą sobą. To jest tak, że ta emocja ją zalewa, ona nie ma nad tym absolutnie żadnej kontroli, nie ma tam żadnej perspektywy, z której ona potrafi na tę emocję spojrzeć, tylko ona z całą tą emocją się zlewa. Jeżeli masz też poczucie, że kobieta, z którą się spotykasz, ty nie wiesz, jak ona zareaguje na dane twoje słowo, na dane twoje zachowanie, to jest totalnie nieprzewidywalne, totalnie chaotyczne, albo jednego dnia spotkacie się i jest w mega takim pozytywnym, entuzjastycznym stanie, po czym dzień później albo kilka godzin później jest totalnie załamana, bez żadnej chęci do życia, albo jeszcze kolejnego dnia jest zupełnie sfrustrowana i to cały czas się zmienia, jak taki roller coaster, jak taka sinusoida, to najprawdopodobniej masz do czynienia z toksyczną kobietą. Zanim przejdziemy dalej, ważna informacja, jeżeli nie chcesz być ograniczony do wybierania spośród toksycznych kobiet albo kobiet, które nie spełniają generalnie Twoich standardów i chciałbyś wreszcie zyskać prawdziwy, realny wybór w tym, z kim się spotykasz, z kim tworzysz relacje, z kim wchodzisz w związki, to koniecznie kliknij w link, który znajdziesz w opisie tego filmu, a także w pierwszym komentarzu, dlatego że tam obejrzysz zupełnie za darmo 30-minutową szczegółową analizę tego, jak ja podchodzę do zupełnie obcej kobiety w galerii handlowej, nawiązuję z nią kontakt, wymieniam się z nią numerem telefonu, a następnie umawiam na randkę, tak żebyś zobaczył, jak również ty kolejnym razem, gdy wyjdziesz z domu, możesz poznać świetną, wartościową, atrakcyjną kobietę w swoim typie. Kolejne toksyczne zachowanie to naruszanie twoich granic i nieokazywanie ci szacunku. To mogą być sytuacje, w których ta kobieta na przykład zmusza cię do czegoś, żebyś ją gdzieś zabrał, żebyś jej coś kupił, żebyś totalnie porzucił jakiś swój plan i za każdym razem, gdy ona ma jakąś potrzebę, będzie oczekiwała, że to ty spełnisz jej potrzebę, tak jakbyś ty nie miał swojego życia i tak jakby jej potrzeby zawsze były ważniejsze od twoich, albo jakbyś ty w ogóle nie miał tych potrzeb, tylko całe twoje życie by opierało się na tym, żeby służyć jej i żeby sprawiać, że to jej jest dobrze. To mogą być sytuacje, w których ta kobieta narusza twoją prywatność. Tak jak wcześniej wspomniałem w zachowaniu o zazdrości, gdzie kobieta oczekuje od ciebie, że będziesz jej pokazywał swoje prywatne konwersacje. To może być też sytuacja, w której ta kobieta na przykład plotkuje o tobie ze swoimi koleżankami i później się o tym dowiadujesz. Albo sytuacja, w której śmieje się ta kobieta przy twoich znajomych, żartuje sobie, umniejsza ci i tak dalej. Taka kobieta może ci też na przykład totalnie, spontanicznie wejść do pokoju, nieważne czy robisz coś ważnego, nieważne czy jesteś w środku pracy, jakiejś istotnej dla ciebie rozmowy, ona wejdzie, przerwie ci totalnie bez zwracania uwagi na to, czy teraz masz na coś przestrzeń.
Taka kobieta też często będzie ci przerywała, będzie wchodziła ci w zdanie, będzie miała poczucie, że wszystko, co ona robi, jest ważniejsze od tego, co ty aktualnie robisz. Następne toksyczne zachowanie to ciągła potrzeba uwagi i walidacji. I to może być uwaga i walidacja ze strony otoczenia, czyli na przykład taki klasyk, wrzucanie ciągłe jakichś zdjęć na Instagrama, czy generalnie na social media z nadzieją na to, że jacyś randomowi faceci, adoratorzy internetowi pojawią się tam, będą ją komplementować, będą ją serduszkować i tak dalej. I ona potrzebuje cały czas z wielu źródeł mieć potwierdzenie, że jest atrakcyjna, że jest wartościowa, że jest fajna, że jest pożądana i tak dalej. I absolutnie nie wystarcza jej uwaga z twojej strony, albo, i to może występować równolegle, albo może występować tylko w stronę ciebie, czyli za wszelką cenę cały czas próbuje od ciebie dostać to potwierdzenie, że jednak jest wystarczająco fajna, jednak jest wystarczająco atrakcyjna. Więc może na przykład pytać ciebie, czemu mój drogi w ogóle mnie nie komplementujesz, mimo że zrobiłeś to już dzisiaj 3 razy. Albo czemu nie spędzamy więcej czasu, albo czemu jak gdzieś jedziesz, jak pojechałeś na wyjazd na przykład w ostatni weekend z kumplami, to czemu nie zabrałeś mnie? Czyli ona będzie próbowała do ciebie się przyssać i nieustannie, nieważne co zrobisz, jak się zachowasz, co jej powiesz, ile dasz jej dowodów na to, że jest dla ciebie ważna, ona cały czas będzie chciała więcej. Toksyczne zachowanie numer 8 to brak spójności kobiety pomiędzy tym, co mówi, a co robi i generalnie niespójne zachowania. Czyli jeżeli jest tak, że spotykasz się z kobietą i jednego dnia jest dla ciebie bardzo taka ciepła, miła, kochana, wszystko dla ciebie zrobi, po czym kolejnego dnia nagle staje się taką zimną, bezduszną suką i absolutnie ma wyrąbane w twoje potrzeby. Albo to jest kobieta, która mówi ci jedno, czyli na przykład stwierdza, że bardzo zależy jej na relacji z tobą, po czym nagle znika na 5 dni i w ogóle ci nie odpisuje na wiadomości. I gdy wraca, to nawet nie wytłumaczy się, dlaczego tak było, bo nawet sama być może nie potrafi tego zrozumieć, to najprawdopodobniej masz do czynienia z toksyczną kobietą. I to jest kobieta, z którą ty nigdy tak naprawdę do końca nie wiesz, na czym stoisz. To jest ciągłe domyślanie się, ciągłe z twojej strony szukanie potwierdzenia tak naprawdę, jaka to jest relacja, jaka to jest kobieta, ale nie dlatego, że ty masz w sobie jakąś nadmierną potrzebę potwierdzenia sobie tego, tylko ta kobieta po prostu jest jak kalejdoskop, cały czas się zmienia. I nie wiesz, jakie zachowanie, jaką reakcję z jej strony otrzymasz na twoje dane zachowanie, twoje dane słowa. To jest tak, jakbyś cały czas stąpał po bardzo grząskim gruncie i nie wiesz, czy jak zaraz coś powiesz, jak czegoś nie zrobisz, albo jak nie zobaczysz jej za kilka godzin, to spadniesz w przepaść i będziesz w dużych tarapatach. Przedostatnie toksyczne zachowanie to gdy kobieta zupełnie nie jest tobą zainteresowana, nie zadaje ci pytań, nie słucha cię aktywnie, nie próbuje cię poznać, tylko cała wasza znajomość obraca się wokół niej. Jeżeli już zadaje ci jakieś pytania, to robi to Bardziej z takiego poczucia, że wypada, że może trochę aż za dużo o sobie mówiła, ale ty nie czujesz, że ona realnie próbuje cię poznać, że realnie próbuje dotrzeć do tego, z kim ma do czynienia, jakim jesteś człowiekiem, jak się czujesz, co jest dla ciebie ważne, z czym się zmagasz i tak dalej. Tylko to jest bardzo jednostronne i gdy ty zadajesz jej pytania, gdy ty zwracasz uwagę na jej stronę, to ona po prostu czuje się jak największa gwiazda na świecie, rozpływa się nad tym, korzysta z tego, ma bardzo rozbudowane wypowiedzi i widać, że czerpie z tego ogromnie dużo przyjemności, ale jeżeli jest jakaś cisza, jakaś chwila przestrzeni, to ona tego nie wypełnia, tylko czeka na to, żeby jeszcze bardziej postawić się w centrum uwagi i żeby jeszcze więcej przekazać na swój temat. Ostatnie toksyczne zachowanie wiąże się z obniżaniem twojego poczucia własnej wartości. To może być krytykowanie, czyli jeżeli na przykład posprzątałeś w domu, taki klasyczny przykład, a ona przyczepi się do tego, że nie wiem, w rogu w kuchni jest jeszcze jeden włos, którego <laughs> miałeś czelność nie posprzątać, nie wciągnąłeś odkurzaczem i ona mówi ci, że w takim razie totalnie źle to posprzątałeś, jesteś do dupy i ona następnym razem robi to sama, bo ty nie masz pojęcia, jak to zrobić. Albo gdy wracasz do domu, dzielisz się tym, jak ci minął dzień w pracy, to ona szuka sposobów na to, żeby wbić ci trochę igłę i pokazać ci, że no może wcale nie jesteś tak dobry w tej pracy, jak ci się wydaje. To jest też kobieta, która będzie ci umniejszała, będzie sprawiała, że będziesz czuł się nie jak mężczyzna, tylko jak chłopiec. I na przykład, gdy będziesz chciał wyrazić jakieś zdanie na jakiś temat, który dla was jest ważny, powie, że a kochanie, wiesz co, może jednak ja podejmę tutaj decyzję, bo no chyba nie do końca na tym się znasz. Albo gdy ty poczujesz się jakoś niekomfortowo z daną sytuacją i będziesz wyrażał w jej stronę, że na przykład jesteś smutny, że na przykład jest ci teraz z czymś ciężko, że jesteś przytłoczony, to ona powie, a wiesz co, pewnie przesadzasz i nie jest tak źle, jak ci się wydaje. I będzie jakby umniejszała twoje prawo do tego, żeby czuć się w określony sposób. To może być też zachowanie, w którym przy innych osobach, które znacie, ona na przykład wrzuca jakiś krytykujący komentarz na twój temat. Czyli nie jest dumna z tego, że ty jesteś przy niej, nie chce cię pokazać jako swojego wymarzonego partnera, ale robi sobie z ciebie jaja i później w ogóle za to nie przeprasza i dla niej to jest normalne, żeby bawić się tym, że ty się poczujesz gorzej przy niej i przy waszych wspólnych znajomych przykładowo. I to może się przejawiać również tym, że ta kobieta będzie cię porównywała do innych facetów, do generalnie innych osób albo na przykład do twojego byłego i powie ci, że wiesz co, Staszek, jednak nie jesteś taki dobry w łóżku jak mój były.
I nie będzie to z pozycji tego, żeby dać Ci feedback konstruktywny, gdzie Ty przez to porównanie będziesz mógł stać się lepszy, tylko żebyś po prostu poczuł się gorzej, żeby dać Ci jasno do zrozumienia, że nie jesteś wystarczająco dobry dla niej, dla waszej relacji, czy generalnie jako człowiek. To tyle na dzisiaj. Jestem bardzo ciekaw, jakie Ty inne toksyczne zachowania zauważyłeś w swoich relacjach, a także jakie są generalnie Twoje doświadczenia z toksycznymi kobietami. A jeżeli chciałbyś więcej dowiedzieć się na temat tego, jak unikać takich właśnie kobiet, to koniecznie obejrzyj materiał o 12 toksycznych typach kobiet, których trzeba unikać, który podlinkowałem tutaj. Na razie i do zobaczenia w kolejnym materiale.